Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapytał widz w komentarzu, jak zapytać kogoś, wyspałeś się? Zapraszam przed ekran, pokażę Wam przeróżne zwroty związane ze snem. No dobrze, moi drodzy, jeśli chodzi o to pytanie, czy się wyspałeś, zaproponuję Wam dwie wersje, taka podstawowa, czyli Did you sleep well last night? A jak chcemy zaszaleć jakimś fajniejszym zwrotem, to użyjemy get a good night's sleep, tak jakby dostać sen, dobry sen nocny, coś takiego. I tu jest z apostrofem, po prostu jest taki zwrot. Ale jeszcze raz wróćmy do pierwszego. Did you sleep well last night? No i przykładowo, I did until I was woken up by my dog and I couldn't get back to sleep, tak? Czyli did you sleep? I did. Czy spałeś dobrze? Spałem, odpowiadamy operatorem. Did you? I did. Until, do momentu, jak I was woken up. Zostałem obudzony. Piękna strona bierna, czyli trzecia forma wake, woke, woken. Zostałem obudzony przez, przez kogo by, mojego psa and I couldn't get back to sleep. Dosłownie nie mogłem wrócić do snu. My powiemy i nie mogłem z powrotem zasnąć. Bardzo ważny zwrot. Get back to sleep. I tutaj podobnie, że też nie mogłem zasnąć z powrotem, tylko inny ciekawy zwrot. I found it hard. Ja znalazłem to ciężkie, żeby z powrotem zasnąć. Bardzo często tak mówią, find coś tam plus przymiotnik, przysłówek. Na ten temat robiliśmy odcinek, podlinkuję wam. I to drugie pytanie, did you get a good night's sleep? Yes, I really did. Tak, naprawdę. I znowu odpowiadamy operatorem. I feel great. Czuję się teraz świetnie. Ewentualnie tak. Oh yes, I slept like a log. My powiemy spałem jak kamień na przykład. Oni mówią, że spałem jak kłoda, tak? Kłoda się nie rusza, u nas, u nas kamień się nie rusza, czyli bardzo głęboki sen. Ale czasami możemy też powiedzieć przez like a baby. My też tak mówimy, że spałem jak dzidziuś. I slept like a baby. Oczywiście możemy też ogólnie zapytać, how did you sleep? Jak się spało? Great. Oczywiście czasami ktoś się może nie wyspać, może mieć kłopoty z, ze spaniem i przykładowo tutaj taka scenka. Did you sleep well? Dobrze spałeś? Not really. I've been having trouble sleeping recently. I znowu ciekawy zwrot have trouble. Już wam nieraz proponowałem ten zwrot. Mieć kłopoty i po nim dodajemy inga, czyli mieć kłopoty ze spaniem ostatnio. No i skoro ostatnio, to związek z, prez- Z teraźniejszością, czyli present perfect. I to zdanie możecie ująć w present perfect ciągły i to jest to pierwsza, ta pierwsza wersja, lub w present perfect prostym, do koloru, do wyboru. Czyli not really, I've been having, tak? I tutaj have, mimo że niby znaczy mieć, spokojnie używacie, możecie użyć w czasie ciągłym. I've been having, piękny present perfect ciągły, czyli dwa operatory have been, dla trzeciej osoby byłoby has been plus ing. Czyli ten ing jest od czasu, a ten ing jest od tego zwrotu, to znaczy, że ten zwrot have trouble wymaga po sobie, jeśli pada czasownik, wymaga końcówki ing. I tu wersja prosta, czyli operator have, tak, tutaj dwa have been, tutaj jeden have i trzecia forma, czyli to jest had z trzeciej kolumny. I've had trouble sleeping recently. No i teraz inne ciekawe zwroty, przykłady związane ze snem. I didn't sleep a wink last night, tak? Wink to jest jakby mrugnąć, my powiemy nie zmrużyłem oka, czyli nie mogłem spać. Czasami możemy zaspać, wówczas używamy zwrotu oversleep, tak jakby over to za mocno, tak? Za bardzo. Overcook to jest przegotować, czyli za bardzo yy, coś tam gotowałem. To jest oversleep, za bardzo spałem. No i tak jak mamy formy od spać, sleep, slept, slept, no to tak samo jest w pełnej wersji, czyli oversleep, overslept, overslept. To jest oczywiście druga forma. I overslept and was late for work. Zaspałem i spóźniłem się do pracy. Przypominam, że Anglicy się nie spóźniają, to nie jest czasownik, to jest przymiotnik spóźniony. I byłem spóźniony do pracy. Czasami idziemy na drzemkę, mamy zwrot have a nap. No i tutaj czas przyszły. I think I'll have a nap. A, myślę, że utnę sobie drzemkę. Myślę, że tak byśmy powiedzieli w języku polskim. Teraz uwaga, jeśli chodzi o spanie, możemy użyć bezpośrednio czasownika sleep, ale bardzo często używamy zwrotu be asleep, tak jakby przymiotnikiem być śpiącym, coś takiego, ale to znaczy, że ktoś śpi. Zwłaszcza, że jak, zwłaszcza kiedy nie używamy pełnego zdania. Jeżeli chcemy krótko powiedzieć, że ktoś śpi, bardzo naturalnie jest powiedzieć he's asleep, a nie he's sleeping. Oczywiście nikt wam za to głowy nie urwie, ale to jest bardziej naturalne. Czyli przykładowo ktoś pyta, osoba A pyta, where is Tom? Gdzie jest Tomek? He's asleep, śpi. On jest asleep. Zamiast he's sleeping. Gdybyśmy użyli jakiegoś pełnego zdania, że na przykład on śpi w mojej sypialni, to wtedy sleeping lepiej brzmi. Ale asleep możecie użyć właśnie tak bez kontynuacji zdania, czyli kropka, ale może być jakaś tam kontynuacja, czy na przykład śpi w swoim krześle. Look, Edward is asleep in his chair. Zobacz, on śpi na swoim krześle. Czasami dajemy komuś radę, żeby się przespał, bo na przykład wygląda na, zmę- na zmęczonego. You'd better get some sleep. Bardzo ważny zwrot. Get sleep, jakby wziąć, dostać spanie. No i ważna też tu struktura you'd better lepiej. Na ten temat robiliśmy filmik, podlinkuję wam.
Czasami możemy spać niespokojnie, uneasily. Może nie jest to zwrot taki z języka codziennego, troszeczkę to pachnie literaturą, ale można tak powiedzieć, na maturze na pewno zaszalejemy. I slept, czas przeszły, I slept quite uneasily last night and, I, and I'm not sure why, tak? Czyli spałem dość niespokojnie ostatnio i nie jestem pewien, dlaczego tak się stało. Czasami mówimy, że ledwie spałem. I barely slept, ewentualnie hardly, ale barely to jest bardzo ciekawy przysłówek. Ledwie spałem with that dog barking all night long. Yy, czyli ledwie spałem, jeśli chodzi o tego psa, który szczekał całą noc. Kolejny ważny zwrot to przespać się z czymś, w sensie, że muszę to przemyśleć. Can I sleep on it? Czy mogę się z tym przespać? And tell you my decision tomorrow. Czasami przed nocką komuś mówimy śpij dobrze albo po prostu dobrej nocy. Po angielsku mówimy sleep tight. See you in the morning. Do zobaczenia rano. Teraz uwaga, trzy ciekawe wersje. I went to bed, poszedłem spać. Uwaga, nie ma rodzajnika, nie ma the bed. But I couldn't sleep. I to jest powiedziane tak ogólnie, że całą noc jakby nie mógł spać. Ale czasami powiemy i nie mogłem zasnąć. I wtedy macie dwie opcje. Albo get to sleep, albo fall asleep, jakby zapaść w sen, coś takiego. Obie, oba zwroty są ok, ale ten jest częstszy w języku codziennym. Czyli na przykład I went to bed, but I couldn't get to sleep. Nie mogłem zasnąć. Fall asleep troszeczkę tak brzmi naukowo. Idziemy dalej, bardzo ważna sprawa. Czasami mówimy, ile snu lubimy, czy potrzebujemy i tak dalej. Ta ilość snu to jest jakby odcinek czasu i to jest, uwaga, liczba pojedyncza. Przykładowo, how much sleep do you like? Ile lubisz spać, tak? I like a good, uwaga, zobaczcie, jest a, czyli liczba pojedyncza, a good eight hours. No, potrzebuję jakby dobre osiem godzin i to jest jako jeden odcinek czasu, mimo że tu są godziny w liczbie mnogiej. Także to a tyczy się jakby całego zwrotu, całego rzeczownika i mimo że tu jest liczba mnoga, to traktujemy to jednak za liczbę pojedynczą. Czyli I like a good eight hours and even ten, a nawet dziesięć at the weekend, weekend. How about you, a ty? No i zobaczcie, on też mówi o, o tym odcinku czasu. Co prawda ucina godziny, ale w domyśle tu są godziny. Także mimo że jest sześć, to mówimy six is enough, a nie six are enough. Nawet jakby tu dołożył znowu godziny six hours, to też dalej liczba pojedyncza, czyli is enough.
No i na koniec taki dialog wam przygotowałem o lunatykowaniu. Po angielsku to jest sleepwalking, czyli jakby spacerowanie senne, coś takiego. I mówię komuś, do you realize you sleepwalked last night? Czy zdajesz sobie sprawę, że wczoraj lunatykowałeś? What? No way. Seriously? Where did I go? Czyli co? Nie, no nie ma opcji. Naprawdę? Na ten temat robiliśmy lekcję. Are, are you serious czy seriously? Podlinkuję wam. Where did I go? A gdzie niby poszedłem? No i ktoś mówi, you went downstairs, tak? Czyli zszedłeś na dół, turn around, obróciłeś się and got back to bed. I wróciłeś do łóż-, łóżka. Gosh, that must have been scary for you. Wow, to musiało być przerażające dla ciebie. Wyciągamy wniosek przeszłości. To musiało być. I do wyciągania wniosków użyjemy na przykład must, ale to jest przeszłość, czyli must, czyli modal plus have plus trzecia forma być, to musiało być, czyli być z trzeciej formy, a tam jest właśnie been. That must have been. Robiliśmy na ten temat odcinek, jak wyciągać wnioski w przeszłości za pomocą modali, podlinkuję wam. Przypominam, że have nie czytamy w pełnej wersji have, tylko samo have. Must have. That must have been scary for you. Did you try to wake me up? Próbowałeś i co? Obudzić mnie pełny bezokolicznik, ale po try dajmy też czasami inga. O tym też robiliśmy lekcję, podlinkuję wam. No, odpowiada osoba, czyli nie próbowała obudzić. To the best of my knowledge, z tego co wiem, tak to przetłumaczymy. Oni jakby mówią ku najlepszej mojej wiedzy, coś takiego. You should never interact with sleep walkers, tak? Mamy wykonawcę czynności, tak jak teach, teacher, to mamy walk, walker, spacerujący, tak? Spacerujący sennie. Czyli według mojej wiedzy nigdy nie powinieneś interact, tak jakby wchodzić w kontakt z osobą, która lunatykuje. Dzięki, trzymajcie się.